Dziecko bawiło się w kuchni rozsypanymi na podłodze przedmiotami. I w pewnym momencie zwróciło się do mamy, że bardzo boli go główka. Mama przyjrzała się, nie wiedziała o co chodzi. Poszła do lekarza. Okazało się, że na podłodze leżały fasolki. Jedną z tych fasolek dziecko wypchnęło sobie bardzo głęboko do noska. rodzice to odkryli. Okazało się, że fasola była już napęczniała. Laryngolog powiedział, nie dam rady tego Zrobić tutaj w gabinecie. Trzeba w szpitalu, prawdopodobnie operacyjnie, wyjąć tę fasolkę. Dziecko miało 3 latka, rodzice załamani, pakują wszystko. Mama musi zostać z dzieckiem w szpitalu, więc również bierze swoją walizkę. Jadą do szpitala. Po drodze mijają pomnik. Jana Pawła II. Mąż mówi do żony: wiesz, to zatrzymajmy się na chwilkę i pomódlmy się za nasze dziecko. Pomodlili się o szczęśliwą operację. Kiedy wcieli do samochodu, ruszyli w kierunku szpitala. Nagle chłopczyk zaczął strasznie kichać. Naliczyli, że kichnął aż dziesięć razy i za dziesiątym razem z noska wyleciała fasolka. Prościa będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Bóg chce, żebyśmy go prosili usilnie i natarczywie. I nie obraża się na to, kiedy się modli